Taki typowy dzień z życia sprzedawcy samochodów, żeby nie powiedzieć brzydko handlarza. No i więc wstajemy rano, albo załatwiamy swoje sprawy na miejscu, albo wsiadamy w auto. Tym razem w Mazdę 3 z 2006 roku, dwulitrową benzynę, 150 koni. Wszystko jest super w tej Maździe, poza jedną bardzo ważną sprawą. Pięciobiegową skrzynią biegów, która niestety w trasie jest słaba. Po mieście super synchronizacja, bardzo żwawy samochodzik, ale na trasę to będzie wyzwanie. A przed nami ponad 500 km do przejechania, ze względu na to, że Mazdę, zobaczcie, 4000 obrotów i 140 na godzinę i to auto już zaczyna się troszeczkę męczyć i nie jest komfortowo do końca. Natomiast ma tutaj służyć nowemu klientowi po mieście. Fajnie, bo jest nieźle wyposażona. Skórka, fotel, podgrzewanko. Muzyczka bardzo sympatycznie gra. I jedzie fajnie poza właśnie tą trasą. Natomiast będzie służyć po mieście, to w zupełności ta piąteczka jest fajnie synchronizowana. Ja tymczasem kończę, muszę tutaj się, mówiąc brzydko, na suwaczek zamontować pierwszy już korek tuż po wyjeździe z domu, ale udaje się, trójeczka i jedziemy. Pokażę wam ją później z zewnątrz, a we Wrocławiu zobaczycie, co odbierzemy. Więc do usłyszenia. No więc tak wygląda poczciwa maździorka, trójeczka faceliftingowa, którą wieziemy do Wrocławia, do naszego klienta, któremu sprzedaliśmy w zeszłym roku Abartha 500, o którym opowiemy Wam bliżej, bo to jest super egzemplarz. Sam go, że tak powiem, tworzyłem dla swojej małżonki. Natomiast no, przyszła potrzeba sprzedaży, to został sprzedany, a teraz z wielką chęcią go odkupujemy. No tutaj stały klient, którego znamy już 10, 12, a może nawet więcej lat i zawsze pomagamy w samochodach, potrzebuje pięciodrzwiowego auta i takowe mu wieziemy. Mazda w specyfikacji zimowej jeszcze, jak widać, bez felk aluminiowych, ale porządna zima, troszkę nam się już ubrudziła, bo pada po drodze. No w środku tam widzieliście, jak wygląda.
Skóry w super stanie. Kierowniczka również w perfekcyjnym stanie. Klimatronik, to już mówiliśmy, podgrzewany fotel. Taki zadbany samochodzik, bo ma 120 przebiegu, to jest jej bardzo wielkim plusem. Prowadzi się dobrze, no skrzynia to już tak jak wspominaliśmy. Brak szóstki w trasie, męczący. Głowa będzie kwadratowa, natomiast po mieście żwawy, żwawy, pięciodrzwiowy hot hatch, 150-konny, więc opowiemy Wam dalej o ciekawszych autach w dalszej części podróży, a tutaj pod tym adresem możecie znaleźć auta z naszej oferty, tak więc zapraszamy serdecznie. Mazda chyba chce pokazać, że tak te 150 koni przy tej skrzyni piątce jednak daje radę. No niestety tutaj przeszkadzają nam inni użytkownicy ruchu, no ale już, długie na chama i lecimy. Tak jest. Nie jest cicho, ale jedzie. A niestety przed nami patrol, musimy zwolnić. Czy przelecimy przy nich pełną bombą? Chyba uciekają. Może im damy długim, co? A, nie dogonią nas. Lamusy. No dobra, lecimy dalej, no. Jestem ciekawy jeszcze jak spalania. 8,3. Średnie ze stówki na razie. Chwilowe walczy. Zobaczymy na koniec. Dobra. Katowice 480. To takie po drodze. No ale. Wrocław! Szymon Banaś, jedziemy. No więc Mazda zostawiona. Abarth 500 odebrany. W lipcu go sprzedaliśmy, teraz go odkupujemy. No zostają nawet jeszcze nasze wlepy. Brudny jak cholera, no ale co zrobić? Ramki też są nasze. Niestety dojechało uszkodzenie. Ale cieszę się, że ten samochód jest z powrotem z nami, bo mam miłe wspomnienia z nim. Robert z Tune-Upu Autoholicy. Maczał w nim palce i auto ma 176 koni, 310 Nm. Naprawdę mały, fajny pocisk. Ja go sprowadziłem 3 lata temu dla swojej żony, która się nim poruszała, płakała, jak go sprzedawałem, a teraz mam nadzieję, że się ucieszy, jak go zobaczy pod domem, bo mi się morda cieszy, pomimo to, że teraz lecimy do Warszawy po kolejne auto. Przypomnę, że jesteśmy teraz we Wrocławiu. Kurde, w środek, cholera, pokażę, ale Ale jest brudno. Ale o środku to jeszcze i o hałasach z wydeszku. Później w trakcie drogi. Tymczasem płacimy, lecimy do Warszawy. Czy jeden szybki test drive. Czwórka. Lecimy, Maciek. Aj, mała pierdziawka leci. To też ładny samochodzik. Już tak na pasażerze chyba wygląda to szybciej. Żegnamy Oleśnicę. O kurde. Mówiłem, że nie poleci 200. A tu odfruwamy 210. No i to mały szkrabik. Już wiem, za co moja żona go tak kochała, aczkolwiek ja go chyba tylko przebalałem. Delikatnie. Delikatnie. No dobra, ktoś będzie miał bardzo fajną zabawkę, bo trafi w ofertę, chyba nie zostanie w rodzinie. Ale to nigdy nic nie wiadomo. No na pewno postraszymy trochę po ulicach Trójmiasta. Wiem kto postraszy. <laughs>
Mogę postraszyć.
Będzie straszył, straszył, straszył. Dobra, lecimy tymczasem do tej Warszawy. Nie ostatni raz w tym tygodniu, tylko tyle nadmienię. Ostatni etap układanki. Dzisiaj odbieramy w Warszawie jeszcze Jaguara XJL z 15 roku. W Warszawie, no i lecimy już do domu. Trochę zmęczeni jesteśmy, no ale Abarth XJL damy radę. Aczkolwiek no zmęczeni już ponad kilometrów w kołach, tak więc wyczyścimy i trafi w ofertę. Tak więc, jak to mówią, szerokiej drogi. Lecimy do domu. No, Maciej sobie nie mógł odmówić tunelu. Nie mógł sobie odmówić tunelu. Muszę go teraz trochę gonić głośno, sorry. Ale Abarcik poszedł. Dobra, ruszamy do domu. Kawałek drogi przed nami, ale damy radę.
No ślicznie się prezentuje gnojek na ulicy. Świetnie się prowadzi. Więc trochę komfortowo, trochę sportowo. Wrócimy do domu. Zobaczymy co jego gębę może zobaczymy uśmiechniętą. Chyba się cieszy. Dobra. Wystarczy. Do zobaczenia w domu. Tak więc jesteśmy z powrotem w Trójmieście. Wystartowaliśmy 6:50 chyba. Jest 20 po 12 i kończymy ten dzień z życia sprzedawcy samochodów, żeby nie powiedzieć handlarza. Jakieś 1300 km w kołach. Dzisiaj mamy bez przygód, tak więc jesteśmy zadowoleni. Mazda dostarczona do Wrocławia, z Wrocławia zabrany Abarth i w Warszawie jeszcze zabraliśmy od tego właśnie XJ. Tak więc może Was zaciekawi ten szybki odcinek. Może byście chcieli zobaczyć więcej, co się u nas dzieje, to spróbujcie tam jakoś wspomóc nas lajkiem. No, my postaramy się jakoś odwdzięczyć ciekawostkami, które jak widzicie u nas cały czas z każdego dnia mogą się pojawić. A więc nie będę już zanudzał na koniec tego ciekawego dnia i zmierzam do domu. Otóż ostatnia prosta, na tej ostatniej prostej będą najwięcej przygód. Tak więc dziękujemy za uwagę i dobrej nocy, bo jutro trzeba już zapierdzielać. Dzięki. O, przedostatni zakręt i pa!